Cześć, jestem widzowie. Wróciłem po prostu zdjęcia po prostu z planu filmowego i jak widać jestem łóżkiem ogólnie. Wiem, że mnie trochę nie widzieliście, widzę, że już chałupkę Minecraftowiczowie zbudowali. Ale dlaczego ja nie mogę spać? Coś mi nie daje spać. Ej, dobra, spokój szybko. Co tu się dzieje? Nie wiem, co się dzieje, ale to mi się naprawdę nie podoba. Czy ja naprawdę muszę czekać do nocy? No cóż. Nie wiem, co tu się działo. Dlaczego tutaj jestem? Ruskie też zmanipulowały ludzi, że niby się wycofują. Ta. Wycofują się. Ja wam mówię, że wcale się nie wycofują. Jaka horda. Kici, kici. Taś, taś. Gdzie wasi koledzy? Dobra. Będziemy walczyć, będzie trzeba, to będziemy walczyć. Gołymi rękami, bo nie wiem, gdzie mam swoje itemki. Trudno. Widzowie, umrzemy tutaj. O, nie należy się po prostu przyjmować, bo jakby nie patrzeć. No. Ale jestem zdenerwowany. No nic. Próbujemy na takiego nubka wziąć sobie jedno drewienko i uciekać stąd. I teraz podejmę najgorszą możliwą decyzję chyba, mianowicie zrobię drewniany mieczyk. Ale lepsze to niż diamentowa motyka, co nie? No to tak. Mamy... Ej. Robimy byle jaki mieczyk i stajemy do walki. Halo.
Gdzie są te bezmózgie stworzenia? Gdzie są te... Gdzie jest ten wróg? Dobra. Czy mnie czasem nie zabiliście? Oczywiście, że tak. Co, myślicie, że jak mam najgorszy mieczyk, to ja sobie nie poradzę? Wolno, żeby sobie poradzić z zombiakami, mając jakąkolwiek broń. Bo jakbym sobie, mając jakąkolwiek broń, po prostu nie poradził z zombimi, to można by się zacząć martwić, ale... Oho. Idź. Uciekaj, no. No już. W sumie mam... O. Dobra. Już wiem, co się stało z moimi itemkami. Chłopie. Przecież masz niebezpieczne narzędzia. Nie wiem, co to jest za miecz, ale zaraz się dowiemy. Zarażony, pięknie. Pająk. No, no już. Odrzut. I co mi z odrzutu? Nie no, to trzeba schować. Zdecydowanie. Mam zbyt niebezpieczne przedmioty, żeby dać się zabić. Nie, nie mogę tego zrobić, widzowie, nie mogę. Po prostu nie mogę. Dobra. O. Jedna menda zdechła. To teraz druga menda. Szaka, mogłem ich poczęstować paszczecikami otrutymi. Ale nie. Bo nie. Bo pan Muszkin jest oczywiście mądry. Przez ten mandat dał się wyspać. W pobliżu są potwory, no super. O jakie potwory? Przecież tyle tego zabiłem. Gdzie to wszystko jest? No super. A miała być dzisiaj pierwsza farma. Pole uprawne. Świetnie. Oczywiście zginąłem z czwartym levelem. Super.
No gdzie, nie wiem gdzie jest ta menda. Czego mnie tu zostawiłaś? Są dwa zombiaki. Na zombiakach można zarobić. O. To teraz można sobie, nie wiem, postawić. Choć te najciekawsze rzeczy. Jest oczywiście zbędne. Idziemy zrobić to, co mieliśmy zrobić wczoraj, albo nie. Pójdziemy upolować zombie. A zombie tutaj są bynajmniej. Oczywiście dostałem expa. I zaraz sobie zamorduję kolejnego. I jeszcze jednego. Myślisz, że jak ma nie wiadomo co, to sobie nie poradzę. Zobaczymy, co to będę miała. No super. Nie miała absolutnie niczego. Tylko tyle, że mam czwarty level. Super. Bierzemy sobie drewno. Nie wiem, to teraz można by sprowokować creepera, żeby wybuchł gdzieś przy skale. Albo nie, mam lepszy pomysł. Pójdziemy gdzieś na rzekę i zaczniemy uprawiać rośliny. Bo możemy tak zrobić jak najbardziej. Można, jak najbardziej. No, tyle wystarczy. To patyczki i pyk. I cyk. No i wszystko co najpotrzebniejsze po prostu mam. I zaraz powiem, dlaczego mi jest potrzebny. Teraz zrobimy takie byle jakie pulko. Ale to jak się wygrzebiemy stąd.
No trudno. Będzie spisać chyba trochę tego na straty. Ale przynajmniej pięknie zarobimy, o. No i będzie na jakiś czas. No. No i już mamy podwalinę na jakąś po prostu faremkę. Dobra. To co zrobimy? Zasadzimy ziarno po horyzontu. Jednym błogosławi, drugim przyszłość wróży marną, a dla innych trutką, a dla innych karmą. Po horyzont, którego nie da się ogarnąć. No. Jak mawiał klasyk, czy jak? Nie wiem tak dokładnie, ale jakoś tak to szło. Dobra. Niech będzie jakaś podwalina pod naszą faremkę. I póki mogę, uciekamy stąd. W ogóle możemy zbudować tutaj jakiś mostek. I jeśli myślicie, że ja tego nie zrobię, to jesteście w błędzie. Ale nie. Pójdziemy do domu. Na tym po prostu zakończymy odcinek. Bo już trochę zrobiliśmy. Dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. I myślę, że możemy sobie po prostu, no, powoli żegnać. Cześć.